Cześć, nazywam się Barbara Garolis. Witajcie na moim kanale. Jest mi niezmiernie miło, że mnie oglądacie i mam nadzieję, że te filmy podwyższają Wasze kwalifikacje. Wiem, że na szkoleniach dużo wiedzy Wam umyka, dlatego powstał ten kanał z myślą o Was i o moich kursantach. Jest to powtórka zapewne ze szkoleń, natomiast wiem, że wracając do powtórek kilkukrotnie wynosicie więcej wiedzy. Jeżeli jeszcze mnie nie znacie, to wiedzcie, że posiadam wieloletnie doświadczenie w pracy jako linergistka i wszystko to, o czym mówię w moich filmach, jest oparte głównie na doświadczeniu. Jeżeli podoba Wam się mój sposób przekazywania wiedzy, to serdecznie zapraszam na szkolenia stacjonarne. Pełną ofertę możecie poznać na mojej stronie www.instytut.decumed.pro. W poprzednim odcinku pokazywałam Wam pierwszy podstawowy układ włosa dla metody microblading. W tym odcinku nadszedł czas na zaawansowany układ włosa, ciut bardziej skomplikowany, natomiast przebrniemy przez to razem i zobaczycie, że wcale nie jest to takie trudne. Oczywiście są to tylko moje propozycje. Zachęcam do praktyk innych układów włosa, które również mogą okazać się świetne. Jeżeli przegapiliście poprzednie odcinki z microblading, to koniecznie je zobaczcie. W pierwszym odcinku omawiałam techniczną stronę microblading, w kolejnym to już wiecie, podstawowy układ włosa. Nadszedł czas na praktyczną część trudniejszego układu włosa. Zaczynamy. Pierwszy układ włosa, czyli zaznaczenie rysunku. Na grafice możecie zobaczyć pierwszy etap układu włosa. Włosy tutaj różnią się tym, że będą bardziej w ułożeniu eski. Kolejny etap jest to uzupełnienie szkieletu krótszymi włoskami, tak aby nie było żadnej luki i żeby każdy włos łączył się ze sobą. Teraz pokażę Wam, jak wykonać ten zaawansowany układ włosa na sztucznej skórce. Zaczynamy od przodów brwi krótszymi włosami i trzeci włos jest bardziej zaokrąglony. Kolejne włosy bardziej w esce. Robimy dwa podwójne. Kolejne włosy będą również w esce, bardziej leżące. I przechodzimy do ostatniego etapu, czyli całą górę wykonamy krótszymi włosami.
Po tym etapie zmazujemy i mamy zaznaczony rysunek brwi. Kolejny krok, uzupełnienie krótszymi włosami. Zaczniemy od przodów. Teraz uzupełnię dolną linię. Jeżeli nadal widzę luki, dokładam włos. Następnie przechodzimy do grzbietu. Pierw skupimy się na tych włosach u góry. Również w takiej esce je łączę. Pierw jest okrągły i bardziej eska leżąca. Zmazujemy i uzupełniamy jeszcze tam, gdzie widzę przestrzeń. I został ostatni etap, ta największa dziura. I rozpoczynamy takie same włosy jak na początku, ale z takim potrójnym zakończeniem.
Czyli eski i z zaokrąglonym włosem z potrójnym łączymy. I tu już robimy okrągłe włosy. I jeszcze mamy taką jedną tutaj lukę. Krótki włos łączący wszystkie z dołu. I teraz wykonam ostatni włos tutaj między tą lukę, która jeszcze jest bardzo widoczna. Jeden dłuższy, okrągły i kończący eską. Zmazujemy i jest to koniec dla microblading dla osób zaawansowanych. Na koniec zwróciłam uwagę, że ogonek jest jeszcze stanowczo za cienki do całości, dlatego uzupełnimy, niektóre włosy wydłużymy. I również bardziej taką eską. Zobaczcie, całkowicie inaczej już wygląda ta brew. Teraz mogę powiedzieć, że już mamy koniec zaawansowanego układu włosa microblading. Porównując dwa układy włosa, który bardziej Wam się podoba? Koniecznie napiszcie komentarze. Jestem ciekawa Waszych opinii. W tym odcinku to już wszystko, co chciałam Wam pokazać. Mam nadzieję, że wyniesiecie z tego filmu jak najwięcej. Na koniec zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentowania i subskrypcji. Kliknijcie również dzwoneczek, dzięki temu nie przegapicie nowych filmów. Do zobaczenia!